Witam wszystkich Zingsomaniaków. Dzisiaj zaprezentuję nowość od SuperZings, Kaboom Race. I jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i komentarz. I jeśli chcecie <laughs>
Co? Pomogę ci spokojnie. Jeśli w komentarzu napiszecie hashtag KaboomRace, to co?
Race, dostaniecie przypięte serduszko.
Tak, Wiktor wam przypnie serduszko. Moi drodzy, nielegalne wyścigi w Kaboom City. Tak, najnowszy zestaw. Dziękujemy pani Agnieszko. Wielkie, wielkie dzięki. Tak, dokładnie. Wiktorek też, głównie Wiktorek dziękuję. Najnowsze dziecko z drugiej serii, można rzecz powiedzieć, tak? Zestaw do nabycia już właściwie w każdych lepszych sklepach. Na pewno w dużych sklepach z zabawkami, ale także w jakichś kolporterach, empikach. Jaka cena jest tego?
Zestawu to tam nie widzę.
Nie wiem, nie widzę tutaj, ale z tego, co można przypuszczać, tak jak to miało miejsce tutaj z posterunkiem, tak, to myślę, że gdzieś koło stówki.
100 zł, 100 zł.
Co, Wiktorku, kolejne dwie figurki dochodzą, tak?
Ekskluzywne.
Ekskluzywne. Z tego, co wiem, to one też...
To są światła.
Drugi zestaw chyba będzie miał
Inne. Że będzie żółta opona i fioletowe światła.
Tak jest, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Ale autka te same.
Autka te same są, wszystko będzie to samo, tylko będą pewnie inne figurki. Co zestaw zawiera?
Figurki. Dwie figurki, tak jak jeszcze tam u tyłu.
Tak, tak.
Taką jakby ostrzeżenie, żeby nie wjeżdżać.
Blokadę, tak. O, a co to są?
Takie dwie puszki z ogniem palące się takie beczki.
Aha, no, tak.
Dwa autka większe od tych normalnych i są wyrzutnie.
Tak. I wyrzutnie. No dobra, no moi drodzy. A z tyłu jeszcze tylko zobaczymy. Aha, właśnie, maska pochodzi z magazynu. Pierwszy numer już w kioskach, także zapraszamy. A tutaj mamy wyścig. Jak widać, zabawa będzie na pewno przednia. Monster Crash i Nitro Blaze. To jest od
Złego.
złego, a to jest od dobrego.
Dobrego.
Od bohaterów i złoczyńców.
U dobrego widać, że dobry to jest Dragster, bo tak on do góry odskakuje.
Dobra. To co? Lecimy z otwieraniem?
Tak.
Launch button. Dobra, Wiktorku. Dawaj. Może na płasko, będzie ci wygodniej. Co, nie chce iść?
Chcę.
<laughs> I poszedł. Dobra. O, tu mamy historyjkę. Spróbuj wyciągnąć jeszcze to, bo tam jest...
Tak jak zawsze.
Tak, tam jest fajna ta, sobie ją zrobimy. O, zobaczcie, można sobie tutaj... Widzicie? Tutaj mamy taką planszę.
To jest niepotrzebne.
Co tam było? Folia. O, i mamy tak, w zestawie, zobaczcie.
Już autka wyciągnęły.
Sporo fajnych rzeczy. O, autka mają fajne, bo mają duże gumowane.
Duże koła.
Nie są plastikowe.
Gumowane.
Ej, a pokaż, mamy tutaj z Zingsa jakiegoś z drugiej serii i z pierwszej serii pokaż, dobra?
To
Tam masz chyba z drugiej.
No.
Zobaczcie sobie, porównując. To jest samochodzik z pierwszej, tutaj jest samochód z drugiej oraz tutaj.
I
No one są zdecydowanie, tak, zdecydowanie są większe.
większe.
Ten jest fajny, bo ma takie, tak.
Z przodu.
No i te samochody wyglądają naprawdę, ten od spodu jest czerwony.
Wygląda, jakby wytaranował. A ten od przodu jest zielony.
Fajnie to wyglądają. Te chromowane takie rury mają.
No.
Ekstra. Tego możesz odłożyć. No i są przede wszystkim, nie mają plastikowych kół, tylko... Ej, zobaczcie, jaka rura wydechowa. O, Wiktor już tutaj pokaż. To jest ten...
To strzela bardziej.
Czyli to się naciąga.
Teraz tam naciągnę tutaj.
A, dobrze. Wyścig będziemy zaraz robić.
Teraz figury wyciągnę.
Dobra. Co tam jeszcze masz?
Teraz to tak strzela jak pistolet.
Jak pistolet, no bo to musi mieć siłę, żeby uderzyć, nie?
Siłę.
Mamy tak, o, pokaż figurki, tak, to jest figurka dobra. Jak ona się nazywa? My wiemy, jak ona się nazywa. Na opakowaniu nie było?
To są światła.
To są światła, dobra figurka światła i zobaczcie sobie tą oponę, bo ona wygląda elegancko. Ona wygląda świetnie, ta opona.
No, ona jest bardzo ładna.
Nie?
A teraz niech usiądą do swoich samochodów.
Opona i światła z pelerynką. Dobra, teraz możesz włożyć ich do samochodu, ale mamy jeszcze, Wiktorku, tam jakieś... Nie, nie, jeszcze nie puszczamy, bo jeszcze mamy nie wszystko wyciągnąłeś.
I teraz tutaj tego damy.
Tego, tak, fajnie one wyglądają w tych samochodach. Super.
To teraz to się.
Zobaczcie. No i Wiktor jeszcze tak, jeszcze mamy barykadę. Barykada, tak.
Mam jeszcze jedną tam z pachołkami, więc może się przydać.
O, jeszcze my tam mamy, o, właśnie z pachołkami. I co jeszcze? Aha, i te beczki, tak? Może od drugiej strony je wypchnij po prostu, wiesz?
Wiemy już.
Wydaje mi się, że będzie prościej w ten sposób. O, jedna. O, zobaczcie. To są beczki z ogniem.
Ognie.
Tak, i one
Się palić.
będą się palić, tak. No to co? To wypróbujemy ten strzelacz. Naciągamy. Ułożymy go może z tamtej strony. Tutaj mamy mały stoliczek. Przejdziemy za chwilę na...
Ziemię.
Odwróć go w tą stronę. Zrobimy go tu. Tu zrobimy jakieś przeszkody może, co? Co ty na to?
Okej.
I tu będzie barierka zakazu.
Barykada.
To czek... Nie, jeden ty, którego wybierasz?
Tego.
Czyli ty będziesz dobrym. Ciekawe, czy strącą nam tą naszą tą. Czekaj, to zrobimy może w ten sposób. O! Tak, a z tyłu jeszcze mają... O, jest fajne logo.
Tak jakby takie...
Fajnie. Dobra, czyli ty tego na 3-4 robimy?
Ja tego, a ty tego. Tak.
3, 4.
3, 4.
A, chyba nie było równo. Spróbujemy teraz równo puścić. Ale jak widać, dojechały do końca. Daj jeszcze raz. I puścisz teraz ty razem obie, dobra?
Okej.
Która będzie pierwsza? A potem sprawdzimy, czy inne autka mogą jeździć.
No. Okej, tak.
Dobra, mamy.
Teraz tutaj te beczki.
Tak.
Będą wjeżdżać.
A bo bez beczek na razie. W barykadę niech wjadą, co? Dasz radę?
3, 4.
4. O, który wygrał? Chyba dobry, nie?
No.
Dobry wygrał.
Tak, dobrze.
Dobra, a przenieś może teraz sprawdzimy na dywanie, jak będą jeździć jeszcze.
Okej.
Tutaj połóż ta na dywan nam. Chodź tutaj na dywanik.
Autka.
Autko fajne.
Beczki.
I sprawdzimy tutaj, o.
To i stół posunę.
Posuń stół, daj do rogu, nie będzie nam potrzebny.
A wziąć inne auta?
Co?
Inne auta wziąć?
Zaraz, no, ale chodź, usiądź już.
Siup. A ja...
Powkładaj.
Ojej, dobry jest zły.
Ja wybieram... Co?
Dobry jest zły. Jestem dobry, zły.
Dobry, zły, zamieniłeś. Dobra, czekaj, weźmiemy może...
Zły.
Weźmiemy tak. Weźmiemy autko, o. Weźmiemy może to autko. To jest seria druga, nie? Prawda?
Tak, to jest seria druga.
A to jest seria pierwsza. I weźmiemy jedno z serii pierwszej, może takie.
Tak, to jest seria druga. To jest grubas.
Dobra, to one będą tutaj oczekiwać.
W tym autku siedział Enigma.
Dobra. I teraz spróbuj, czy one na dywanie też pojadą. Sprawdzimy, czy na dywanie polecą. Są? Jeżdżą. Dobra, a damy teraz te. Sprawdzimy.
Teraz te.
Tak, sprawdzimy teraz seria druga i seria pierwsza.
Pierwsza.
Czekaj, może ja przejdę.
One są takie trochę chudsze. One są trochę chudsze, więc jest...
Aha, one są chudsze, ale to powinny lepiej jechać, bo nie będą się stykać chyba. Czekaj. Zrobimy tak.
Mogę puszczać?
Puszczaj. Pięknie, jak widać.
Ej, a co mi się stało?
A ten może za lekki. No. Nie, jeździ.
On skręca, on skręca.
Jeździ na dywanie bez problemu. A spróbuj tego, który wygrał, z tym nowym.
Spróbujmy tego.
Spróbuj.
Okej. Okay. Ze złym może.
Weźmiemy te dwa.
Nie, z dobrym, bo dobry wygrał ze złym.
Bo dobry ze złym wygrał, nie?
To jest dobry i to też jest dobry. To dobry będzie teraz zły.
O. I na kogo stawiasz?
Ja chyba na tego.
No ja na nowego stawiam. No. Jednak nowy, ale jak widać, a spróbuj jeszcze jakieś motory może. Mamy łódkę, mamy motor. Jak widać, tym strzelaczem mogą jeździć różne autka z Super Zingsów, nie tylko te z zestawu. To jest bardzo fajne.
Łódka jest trochę ta...
Łódka pewnie słabo pojedzie, bo to łódka, nie? Łódki się raczej nie ścigają, prawda?
Motory tam tylko czasami.
Co?
A, wygrałam!
A jednak łódka wygrała.
A co się temu motorowi stało?
No.
O, ty! On za lekki jest motor, wiesz?
Jeszcze jest taki.
No spróbuj, próbuj.
Tego może on jest bardzo szeroki.
Także dochodzi nam jednym słowem świetny zestaw do zabawy, jeżeli ktoś ma sporo Zingsów.
Dlatego.
Nie, Wiktor?
Tak, tak.
To można się superancko bawić, nie?
Bardzo super.
O, widzisz, bo też jest dywan, a spróbuj nie na dywanie może jeszcze z tych nowych tutaj puścić, no.
Ten lepszy od tego. Tutaj.
Bo może jeszcze... O, tutaj, pójdź na tym.
Od końca.
Czy on pojedzie? Tutaj mamy.
I ten nowy.
Myślę, że pojedzie.
Teraz pojadą po takim tym, a potem na suchym pojadą.
Nowy? Dobra. Dajesz?
O, teraz.
Wow, widziałeś jak pięknie?
No, a teraz na tym zwykłym. O, teraz tutaj.
No.
Ciekawe, jak się na zwykłym
Na zwykłym i będziemy...
kończyć.
Tak jest.
Wow, na zwykłym jeszcze lepiej.
Ekstra, no. Dobra, to co? Podsumowując, Wiktor, jak byś ocenił zabawkę w porównaniu z innymi?
Od skali 1 do 10?
Tak, od skali 1 do 10.
Ja bym to ocenił tak 9,5.
A czemu i pół? Czemu nie 10?
Bo troszkę jest coś takiego, troszkę im jeszcze mocy brakuje, tak taki silniejszy, żeby to było,
Żeby jeszcze silniejsze było?
żeby tak szybciej pojechało.
Czyli 9,5 Wiktor daje. No dobrze.
A ty? A ty ile dajesz?
Ja myślę, że się mogę z tobą zgodzić. Cena do jakości 9,5, ale świetna zabawa. Naprawdę fajnie, że pasują.
I najlepsza z tych wszystkich dużych.
No, bo jest najbardziej interaktywna, prawda?
I ma taką fajną funkcję, że może się strzelać.
Czyli tak, nie było jeszcze takiej zabawki.
A, spróbuję czegoś innego.
Dodatkowe... O, jeszcze z tego, tak? O, ci to chyba już nie pojadą, Wiktorku. On jest za duży. Dobra, Wiktorek sobie będzie tutaj testował. Naprawdę fajny zestaw.
Dobra, on musi. On jedzie, on jedzie, on jedzie.
Zobaczcie zresztą, jak Wiktor się fajnie bawi. Wydaje mi się osobiście, że z tych trzech zestawów, czyli z policji i z laboratorium, to ten jest chyba najciekawszy, bo jest najbardziej taki interaktywny, ale to jest moje zdanie. Patrzcie, jaki on zajęty jest. Pożegnasz ty się z widzami? <laughs> Co?
Tak.
To... No, halo. <laughs> Zaoferowany jest. To jest najlepsza recenzja zabawki dla dzieciaka, że jest z nią zaoferowany, nie? Dobra, to idź, puszczaj, baw się, a my się, moi drodzy, żegnamy. Trzymajcie się, pozdrawiamy.
Pa!
Cześć!